Witajcie serdecznie, bracia, siostry, nasi przyjaciele. Ostatnio wiele mówiliśmy o zmartwychwstaniu Jezusa Chrystusa. Najpierw o Jego śmierci na krzyżu, a następnie o triumfalnym zmartwychwstaniu. Zmartwychwstanie naszego Pana jest gwarancją naszego zmartwychwstania. Słowo Boże mówi, że On jako pierwszy zmartwychwstał, ale my otrzymaliśmy gwarancję i żyjemy w tej nadziei również zmartwychwstania. Słowo Boże w wielu miejscach podkreśla, że nadejdzie taki dzień, że nasz Pan przyjdzie i wtedy ci, którzy są Jego własnością, do Niego należeli, zarówno ci, którzy umarli, jak i ci, którzy będą żyli, ci, którzy umarli na głos Pana, na głos Archanioła, trąby Bożej, zostaną wskrzeszeni, wzbudzeni, zmartwychwstaną w nowych, chwalebnych ciałach. O tej nadziei mówił apostoł Paweł w liście do Filipian, mówiąc, że pragnie doznać mocy zmartwychwstania. Pragnie również uczestniczyć, mieć udział w tym. I my z tą nadzieją żyjemy, z tą ufnością oczekujemy na Jego powtórne przyjście. Niech Wszechmocny Pan da nam siłę, da nam wiarę, da nam ufność i niech nigdy nie zgaśnie w sercach naszych ta żywa nadzieja, bo On odrodził nas ku nadziei żywej przez Jezusa Chrystusa. Niech Pan was błogosławi.